zacznę tutaj sprawdzać, która odpowiedź jest prawidłowa, to ja sobie opuszczę nawiasy, tak żeby te wyrażenia troszeczkę przystępniej wyglądały, przynajmniej dla mnie. Czyli mam x i teraz jeżeli przed nawiasem stoi minusik, to opuszczam zmieniając znaki. Czyli mam minus dwa x i minus pięć, czyli mogę napisać, że moje f równa się x odjąć dwa x to będzie po prostu minus x, no i oczywiście jeszcze minus piąteczka. F już mam, teraz g. G to jest sześć minus minus trzy x dodać dwa, czyli moje g to się równa sześć i uwaga, opuszczam nawiasy, ponieważ, no, ponieważ muszę je opuścić, ale opuszczam zmieniając znaki, ponieważ przed nawiasem stoi minus, więc zrobi mi się plus trzy x i minus dwa. Wobec tego moje g to jest sześć minus dwa, czyli cztery, dodać trzy x. No i oczywiście mamy jeszcze h, pięć minus, za każdym razem te minusy, zobaczcie, chcą sprawdzić, czy pamiętacie, jak opuszcza się nawiasy, gdy są minusy przed nawiasami. Czyli moje h to będzie pięć i teraz minusik przed, więc minus dwa x i minus cztery, czyli moje h to jest pięć minus cztery, czyli jeden odjąć dwa x. No jakbyście tak luknęli tak naprawdę na te wyrażenia F G H po naszym opuszczeniu, to nie wiem, czy Wam się coś rzuca w oczy. No mi się troszeczkę coś rzuca, no ale pytanie, czy mam tak naprawdę od razu Wam powiedzieć, co mi się rzuciło, czy po prostu sobie po kolei dodajemy. Może sobie dodajmy, słuchajcie, do F dodaję G i zobaczę, czy wychodzi H. <clears throat> F to jest minus x minus pięć, a G to jest cztery plus trzy x. No więc zobaczcie, trzy x minus x to jest dwa x, a minus pięć plus cztery to jest minus jeden. No nie wygląda to, słuchajcie, jak H. Aczkolwiek widzicie, tam są prawie zmienione tylko znaki, nie? Niby podobnie, ale minusiki tam swoje zrobiły. No więc liczymy teraz, ile to jest F plus H i zobaczymy, czy to jest G. F to jest minus x minus pięć, a H to jest plus jeden minus dwa x. No i teraz mam tak, minus x i minus dwa x to jest minus trzy x, a minus pięć plus jeden to jest minus cztery. Zobaczcie, znowu wyszło tak jakby G, ale z innymi znakami, nie? Ja już wiem, co się święci. Słuchajcie, pewnie suma da nam zero, ale zobaczmy. E, zobaczmy jeszcze G plus H. Jak do G, czyli do cztery plus trzy x, dodam, słuchajcie, jeden minus dwa x, to mam cztery plus jeden, czyli pięć i trzy x minus dwa x to jest plus x, czyli znowu wyszło mi tak naprawdę f, ale ze, z minusem, tak jakby minus f nam wyszło, tak? No więc ja już ewidentnie widzę, że f plus g plus h na pewno będzie zero, ale sprawdźmy to. Minus x minus pięć plus cztery plus trzy x i plus jeden minus dwa x. No i teraz zobaczcie, najpierw pododawajmy sobie x. Mam minus x minus dwa x to jest minus trzy x i dodać trzy x, no to jest zero x. Minus pięć plus cztery to minus jeden i plus jeden to jest po prostu zero. Słuchajcie.